Dobra, zagramy sobie dzisiaj na trybie A Akokalipsa oczywiście. Na mapie rozwód. Zagramy sobie
Twoja stara to łapiduch.
elektrykiem sobie dzisiaj zagramy.
O, o.
Weźmiemy sobie
Ty no się...
krótkofiutyzm, czyli to, co wy macie.
Firmy są to złe.
Pacyfista.
O, słuchaj tego. O, o, o.
Ym... Kurs szybkiego czytania się sobie weźmiemy, dobra.
No i się w dupę chyba.
Nazwiemy go sobie... Dobra, nie nazwiemy go.
Rudy jesteś i tyle.
Dobra, lecimy, widzowie. Przepraszam.
Co tam się dzieje?
Dobra, lecimy. No dalej. O, wyjebało mi grę, nara, widzowie.